Witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Albi Barca i czas na kolejny odcinek z cyklu vs Albi, czyli oczywiście odcinki, w których ja gram z widzami albo wy gracie ze mną i macie możliwość, żeby właśnie na odcinku ze mną zagrać meczyk oraz rewanż w head to head. Seria bardzo prosto polega na tym, że ten, kto wygrywa, to oczywiście ma prestiż na odcinku i na pewno będzie miał powód do dumy. Każdy daje z siebie wszystko, to są bardzo łatwe zasady oczywiście na starcie tego odcinka. No i jeśli wy również chcielibyście wziąć udział w tej właśnie serii, no to wystarczy napisać do mnie na Instagramie albi_barca_YouTube, możecie też oczywiście zaobserwować, jeśli tego jeszcze nie robicie. Wystarczy, że napiszecie po prostu w wiadomości prywatnej wasz nick z gry FIFA Mobile, wtedy ja was dodaję, albo na odwrót wy mnie dodajecie pod nick Albi FC Barca, którego też widzicie na górze prawdopodobnie w każdym odcinku. Zmawiamy się i oczywiście gramy spotkanie oraz rewanżyk na odcinku. Szanse, że się oczywiście dostaniecie, są niewielkie, ale na pewno warto spróbować, ponieważ to wszystko wygląda losowo, nie ma żadnych układów i po prostu, że tak powiem, ten, kto mi wpadnie w rękę, ten będzie w następnym odcinku, więc spróbujcie waszego szczęścia, a kto wie, a nóż, a widelec może akurat znajdziecie się w kolejnym odcinku. Dzisiaj w czwartym odcinku mamy kolejnego gościa, oczywiście kolejnego przeciwnika i pierwszy raz tak naprawdę kompletnie, no prawie nic nie muszę zmienić w moim zespole. Trochę jednak zmienię, co prawda tutaj jest Toni Kroos, ja dam sobie Krychowiaka, ponieważ on tutaj fajnie obniży. 140 na overall, tak to wygląda, taki mam składzik, teraz 290 zgranie to jest bez sensu. Poza tym chciałem sobie tego Krychowiaka wytestować, ponieważ ktoś tam nawet napisał w ostatnim odcinku w komentarzu, że ten Krychowiak jest lepszy od Kroosa. Co prawda ciężko porównać, bo to jest inna decyzja, inna pozycja. W każdym razie to jest bardzo ciekawe, ten zawodnik ma kapitana, tego w ogóle nie zauważyłem. Long shot 125, więc tak ta karta się prezentuje. No na pewno nie jest to jakiś wybitny poziom, ale chyba pierwsza karta z tego, co mi się wydaje, na tej pozycji z CDM, oczywiście z tym skill boostem, więc bardzo ciekawa sytuacja. Oryginalny składzik mam taki, mianowicie, przepraszam, gdzie jest tutaj? Nie, tutaj highest overall. Okej, tu mam 144, czyli to jest mój główny składzik, a my sobie zagramy tym składzikiem, mianowicie skład 141 i 290 zgrania, więc coś tam pokićkałem, w każdym razie tak to wygląda. A my teraz przejdziemy sobie oczywiście do składu mojego przeciwnika. Także w taki sposób prezentuje się profil mojego dzisiejszego rywala i jest to oczywiście Patryk pod nickiem Szewski, więc oczywiście pozdro serdeczna dla ciebie, czyli w dzisiejszym odcinku będzie Albi versus Szewski. I bardzo niespotykana sytuacja, ponieważ specjalnie ustawiłem składzik pod overall właśnie mojego przeciwnika, a patrzę, Szewski w przeciągu jednego dnia wbił jeden overall do góry, więc teraz ma dwa overall wyżej. To jest minimalna różnica, teoretycznie mógłbym zostawić składzik taki mój najsilniejszy, ale teraz myślę, że Krychowiak to nie jest żaden downgrade, ponieważ no chciałem sobie też nim trochę pograć, zobaczyć, jak się Polak prezentuje w akcji. Myślę, że to nie ma wielkiego dla was znaczenia. No i sytuacja wygląda tak. Versus atak, co prawda FIFA Masters nie jest zbity, ale to nas nie interesuje, ponieważ najważniejszy jest oczywiście profil head to head i tutaj widzimy, że Szewski wbił FIFA Masters i nawet prawie otarł się o 1 200 000 Fanów, czy tam pucharków, więc naprawdę spoko, także na pewno przeciwnik w dzisiejszym odcinku nie będzie prosty i będzie wymagający. I teraz przejdziemy sobie do składziku, bo tak dokładnie sobie go jeszcze nie sprawdzałem i w taki sposób to wygląda i naprawdę jest kilka ciekawych ogniw. Przede wszystkim na bramce Jaszyn, co prawda w head to head bramkarze nie są aż takim ważnym ogniwem, ale no w dalszym ciągu Jaszyn to jest jednak bramkarska ikona i chyba najlepszy bramkarz z ikon na pewno. Boki obrony naprawdę świetne, zarówno Carvajal, jak i Robertson to są tocy i są bardzo dobrymi kartami. Carvajal podobno jest świetny, także też w destrukcji myślę, że daje radę i generalnie na pewno będą jakieś tam trudności. Sokratis i Varane, czyli bardzo dobra obrona. Wydaje mi się, że jeśli chodzi o obronę, to lepiej właśnie to wygląda u Szewskiego, także tutaj na pewno będzie to twój silny punkt, ale jeśli chodzi o ofensywę, wydaje mi się, że tutaj ja mam przewagę, ponieważ Ben Yedder oraz Benzema to są świetne karty, szczególnie Ben Yedder, którym gram, jest naprawdę zwinny i myślę, że ciężko będzie mi go upilnować. A Benzema to jest dla odmiany taki trochę mniej zwinny zawodnik, ale również taki, który potrafi wykończyć oraz się trochę zastawić, bo fizyczność też na pewno ma na spoko poziomie 115 siły, to jest na pewno całkiem w porządku. Ma też dobre główki, a Ben Yedder z tego co widzę chyba aż tak dobrych nie ma, 116, więc trochę mniej od Francuza. No także ogólnie francuski atak, jest jeszcze oczywiście Zinedine Zidane, który zawsze w head to head jest groźny. Pomoc solidna, Kroos, Savanier oraz David Silva, lecz nie ma zaskoczeń, nie ma jakichś tam wybitnych postaci właśnie w środku pola, ale generalnie składzik bardzo solidny i myślę, że będzie ciężko. Cieszy mnie fakt, że nie ma tutaj szybkich skrzydłowych, ponieważ Ben Yedder oraz Benzema to nie są wolne karty, ale nie ma takiego typowego Sancho czy Hazarda czy kogoś takiego, który przebiegnie i potem dośrodkuje, więc nie wiem, kto w twoim zespole będzie pełnił rolę tego skrzydłowego, prawdopodobnie Wissam Ben Yedder. Ale dobra, wszystko okaże się w praniu, wszystko wyjdzie na boisku, także przechodzimy teraz do stadionu i lecimy z pierwszym meczem. Jesteśmy już na stadionie, moi drodzy, 141 overall, 290 zgrania po stronie Albi Barca i Szewski, 143 overall, 320 zgrania. Aczkolwiek nie wiem, po co w ogóle czytam zgranie, bo to jest w sumie bez różnicy, porównując tutaj formację, obrona jest ta sama, atak trochę mam lepszy, a pomoc trochę lepszą ma Szewski, więc generalnie na pewno będzie bardzo wyrównane spotkanie i tutaj widzę, że trochę zaczyna zacinać, mam nadzieję, że to nie będzie jakiś problem na stałe, bo dotąd na tych odcinkach z wami jakoś specjalnie mi nigdy nie zacinało. Teraz Messi do Sadio Mane, znowu świetna klepka w wykonaniu Argentyńczyka oraz Senegalczyka. Teraz Leo Messi zagrywa do Krychowiaka i uwaga, dośrodkowanie, pierwsza groźna akcja już z mojej strony, ale niestety tutaj świetnie się wybronił Szewski. Jeszcze jedno uderzenie, Cristiano Ronaldo, Cristiano Ronaldo i trafia w poprzeczkę niestety, ależ miałem teraz niestety pecha w tej sytuacji i wychodzi z kontrą teraz możliwe, że bardzo, bardzo groźną Patryk. Ale teraz na szczęście udaje się wybronić tą sytuację. Savanier do Koke do Savaniera. Teraz do Maradona, ale czemu Messi nie pobiegł dalej na skrzydło? To jest też bardzo irytujące. Stoi w miejscu, jakby, nie wiem, czekał na nie wiadomo co. Ale na szczęście wybiega z autu teraz mój przeciwnik. Lecimy dalej, trzeba się tutaj oczywiście mocno skupić. I prawy obrońca będzie tą piłkę wznawiał z rzutu z autu. Diego Maradona do Savaniera. Savanier odgrywa do Sadio Mane. Lecimy dalej, kolejna akcja.
Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo do, proszę bardzo, do Robertsona i po raz kolejny przy piłce Robertson, który nie jest świetny oczywiście w wykończeniu, dlatego muszę tutaj szukać kogoś innego i znowu poprzeczka, nie wierzę w moje nieszczęście w tym meczu, naprawdę tutaj uderzają tylko w aluminium i to mnie naprawdę bardzo irytuje. Teraz widzę, że Benzema przepchał się z Robertsonem i może być bardzo niebezpiecznie, moi drodzy. Teraz tutaj się uwolnił i znowu uderzenie. I czy będzie dobitka? Na szczęście udaje się wyjść z tej sytuacji obronną ręką, aczkolwiek będzie rzut rożny i tu naprawdę może być arcygroźnie. Proszę wybij tą piłkę Rafael Varane, wybija piłkę francuski pomocnik. Cannavaro teraz daleko do Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo, czy będzie szybszy od Robertsona? Teraz świetne wypuszczenie Leo Messiego, czy to będzie ta akcja, czy to będzie ta akcja, moi drodzy? Messi, Messi niestety za późno, to jest, moi drodzy, błąd z mojej strony, bo tutaj na pewno można było to lepiej wykończyć. Ale czy do przerwy jeszcze coś się wydarzy, czy jeszcze tutaj Szewski zaatakuje? Na pewno zaatakuje, ale czy to się zakończy bramką? To jest oczywiście kwestia niewiadoma. Messi teraz wygrywa pojedynek z Robertsonem i co? I niestety nie ma faulu, moi drodzy, bo liczyłem na jakiś rzut karny, ale niestety tak się nie stało. I czy jeszcze tutaj wyprowadzi kontrę? Wydaje mi się, że to będzie koniec tego spotkania. Sędzia powinien zakończyć ten mecz i tak się, moi drodzy, dzieje. Bardzo intensywne spotkanie, mieliśmy sporo akcji i do przerwy jest wynik 0-0, więc bardzo wyrównany pojedynek w każdym razie. No i co mogę więcej powiedzieć? Dwie poprzeczki, na pewno nie jestem z tego powodu zadowolony, bo już dwa razy mogłem tutaj wyjść na prowadzenie. Co nie zmienia faktu, że trzeba zachować czujność. Ale teraz w natarciu Szewski, Carvajal na prawej stronie będzie wrzucał z autu teraz do Savaniera i Savanier kontra Savanier, to jest też komiczna zawsze sytuacja, jak się ma właśnie tych samych zawodników. Grzesiu Krychowiak, ale no właśnie tutaj widać braki Krychowiaka, co prawda fizycznie, teoretycznie Grzesiu jest na pewno bardzo solidnym zawodnikiem, ale tutaj niestety jego technika go trochę zgubiła, bo on tej techniki niestety po prostu nie ma. Ale teraz tutaj trochę chaosu, trochę nieporadności z mojej strony. Karim Benzema, Karim Benzema, ale świetnie Rafael Varane, francuski pojedynek tutaj dwóch, tak naprawdę tylko jednego reprezentanta, bo jak wiemy, Karim Benzema to już od dawna nie jest w kadrze, nie jest powoływany przez Didiera Deschamps. I teraz tutaj jest wolny tak naprawdę Ben Yedder, na szczęście Cannavaro szybko doskoczył do Benzemy i odbiera tą piłkę. Grzesiu Krychowiak teraz do Cristiano Ronaldo, Leo Messi. Ale teraz zagęszczenie w środku pola i Leo Messi traci tą piłkę. Mamy naprawdę ciekawy pojedynek, jest 70. minuta i jak no wydaje się, że bezbramkowy wynik to jest spotkanie nudne, ale tak się, moi drodzy, nie dzieje, bo w tym meczu naprawdę działo się już sporo. No a co mogę powiedzieć? Jestem trochę teraz Zawiedziony, że te dwie akcje, które mogłem tutaj zakończyć bramką. Nie lubię tego robić, ale czasami dośrodkowania na pewno się przydadzą. Ale w tym przypadku niestety w środku był Diego Maradona, który niestety tej piłki nie zgarnął tak, jak ja tego chciałem. I co teraz robić? Co teraz robić? Dalekie podanie. Najlepiej zagrać do tyłu do oczywiście Ikera Casillasa i nie chciałem uniknąć tego błędu, jakiego oczywiście, jaki zrobiłem w spotkaniu chyba z Łukaszem. Czy z Mikim, już nie pamiętam do końca. Gdzie niestety no Casillasem po prostu oddałem bramkę praktycznie. Teraz Dani Carvajal, to może być zabójcza akcja, moi drodzy, to może być zabójcza akcja i to broni jeszcze Iker Casillas, czy będzie jeszcze dobitka, czy będzie dobitka, ale na szczęście tą piłkę łapie Fabio Cannavaro, czy tu jeszcze coś się, moi drodzy, wydarzy? Nie, więc mamy naprawdę niespotykaną sytuację, ponieważ w pierwszym meczu mecz zakończył się wynikiem 0-0, więc tego, moi drodzy, jeszcze nie było. Także na pewno ten drugi mecz będzie po prostu wszystko, ponieważ tutaj jeden ze stron musi wygrać, bo jak będzie remis, no to oczywiście nie obowiązuje taka zasada, że bramki na wyjeździe, bo no nie ma takiego sposobu, więc jeśli będzie remis w drugim meczu, jeśli będzie też 0-0, nie daj Boże, no to wtedy będzie po raz pierwszy na tym kanale remisowy pojedynek, także lecimy z drugą połową i czas się skupić. Pierwszy mecz za nami, teraz czas, moi drodzy, na rewanż, oczywiście Albi versus Szewski versus Patryk, jak to woli. No i co mogę powiedzieć, pierwsze spotkanie 0-0, gdybym miał obiektywnie wskazać, wydaje mi się, że tutaj miałem lekką przewagę, ponieważ miałem kilka sytuacji, gdzie mogłem zamienić na bramkę, ale tak naprawdę to nie ma kompletnie żadnego znaczenia, bo teraz jest 0-0, a w drugim meczu Szewski może mnie po prostu roznieść na łopatki, bo tutaj nie wiadomo, jak to wszystko się potoczy. Teraz David Silva i teraz warto się po prostu skupić. Savenier podaje na prawą stronę do Leo Messiego, ale Messi opóźnieniem niestety tą piłkę kompletnie ignoruje, że tak powiem. Teraz Krychowiak, gdyby on strzelił bramkę, nie trafia w takiej sytuacji. Grzegorz Krychowiak i właśnie, moi drodzy, czy to nie był przypadkiem błąd dać go tutaj do składu? Powoli, moi drodzy, żałuję, powoli żałuję, że Krychowiaka dałem do składu. Ale no cóż, w takiej sytuacji człowiek po prostu się nie myli, w takiej sytuacji nikt się nie może pomylić, nawet defensywny pomocnik, nawet obrońca, więc naprawdę no jestem trochę zniesmaczony postawą Grześka w tym spotkaniu. No co prawda jest to jeden z najlepszych zawodników w Lokomotywie aktualnie, ale w moim składzie niestety nie daje rady. Maradona, czy będzie powtórka z rozrywki? Niestety tak się nie stało. Po 22 minutach mamy 0-0 i ja znowu miałem 100% sytuację, której niestety nie wykorzystałem. Trzeba też przyznać, że za słabo uderzyłem, ale wydawało mi się, że Krycha uderzy mocniej. Messi, proszę cię, Messi, Leo Messi, nie! I znowu poprzeczka i co? I będzie wreszcie bramka, jest bramka, moi drodzy, jest wreszcie wyczekiwana bramka w moim wykonaniu. Sadio Mane dobija tą piłkę, no znowu, gdyby to znowu zakończyło się bez bramki. Trzecia poprzeczka, jeszcze Krychowiak z tą niefortunną sytuacją, kiedy sam na sam po prostu, no nie wiem, kopnął jakby Jakby miał 90 lat. No masakra totalna, więc no cieszę się, że wreszcie jest bramka na 1-0, ale tutaj oczywiście nie ma co kończyć, bo to jest tylko pierwsza bramka i tutaj jeszcze wszystko może się wydarzyć. Świetna klepka teraz, Cristiano Ronaldo, jest bramka na 2-0, naprawdę teraz jestem spokojny, no, spokojny nie jestem, ale tutaj zdaję sobie sprawę, że mamy jeszcze 60 minut tego widowiska, ale jest 2-0, Cristiano Ronaldo. Nie spodziewałem się, że tak łatwo piłka przejdzie właśnie do Portugalczyka, który ładuje. No cóż, mógłby jeszcze trochę bliżej podejść Portugalczyk, ale na szczęście jego siła strzału jest na tyle mocna, że pokonał bramkarza również z tej odległości. Lecimy dalej. Savanier teraz do Maradony, ale niestety Maradona traci piłkę. Czy do przerwy jeszcze coś się wydarzy? Tutaj Szewski teraz atakuje skrzydłem, więc mu na pewno bramka się przyda. On na pewno tutaj będzie chciał jak najszybciej odrabiać straty, bo nie ma nic do stracenia w tej sytuacji. Krychowiak i nie, czemu Krychowiak nie wypuścił tej piłki do Cristiano Ronaldo? Ja tego po prostu nie czaję, moi drodzy. Czasami sytuacje w head to head ocierają się o abstrakcję, bo to, co się, moi drodzy, wyrabia i właśnie o tym mówię, właśnie, moi drodzy, o tym mówię. No w tej sytuacji oczywiście zasłużona bramka dla Szewskiego, tutaj dośrodkowanie oraz bramka Benzemy, który był kompletnie niekryty, więc będzie ciekawie w tym meczu jeszcze. Nie wykluczam, że może się zdarzyć po prostu wszystko, ale była akcja, był atak i Krychowiak zamiast podać prostopadną daleką piłkę do przodu, żeby Ronaldo sobie ją fajnie zgarnął, bo jest na tyle szybki, że spokojnie by to zrobił, no to niestety podaje po prostu kompletnie fatalnie. No nie mam innych słów na określenie tego, co robi dzisiaj Krychowiak. No chyba z usług Krzyśka po prostu będę, z Grześka, przepraszam, będę rezygnował w tych meczach, bo no chciałem sobie go raz wytestować, jakiś widz napisał, że jest dobry, ale no przykro mi bardzo. Może tobie nim się fajnie gra, dla mnie jest niestety masakrą. Ronaldo, piękne teraz uderzenie w wykonaniu Portugalczyka, fajny Ronaldo chop, a potem wykończenie na krótki słupek, na bliski słupek Portugalczyka i po raz kolejny ten świetny, no świetny trik oraz świetna cieszynka. Teraz perfekcyjny timing, wykonał trik oraz strzela bramkę na 3-1. Lecimy dalej, zostało jeszcze 35 minut do końca tego widowiska, tego spotkania pełnego abstrakcji. Ale oczywiście no, nie odejmuję mojemu przeciwnikowi bramek oraz szacunku, bo to, co odzwierciedla boisko, nie zawsze musi się przekładać w wynik, a i tak najważniejszy jest wynik, więc nikogo nie interesuje to, co było na boisku. Bo wszyscy wiemy, że w piłce nożnej liczą się ilość zdobytych bramek i teraz dobrze wybija tą piłkę Kokal, niestety prosto pod nogi przeciwnika i niestety Zinedine Zidane pakuje bramkę na 3-2. No drugie spotkanie naprawdę jest obfite w bramki i będzie tu się jeszcze, moi drodzy, sporo działo. Myślałem, że trochę tutaj zabezpieczyłem się tą trzecią bramką, ale szybko Szewski odrabia straty. Koke.
Messi, a niestety tutaj mocno został oblężony Portugalczyk, Argentyńczyk przez przeciwnika. Teraz Karim Benzema, ale na szczęście był tutaj na spalonym zawodnik mojego przeciwnika, nie wiem do końca, kto to był. W każdym razie zostało 20 minut do końca spotkania i teraz pytanie, gdzie tą piłkę powędrować, gdzie ją strzelić Rafaelem Varanem. Teraz trochę ryzykowniej, co to było, moi drodzy, co to było, przecież widzieliście chyba, gdzie palcem dotknąłem, widzieliście, że dotknąłem po prostu tam dalej, żeby zagrał sobie do Sadio Mane, on zagrywa do Savaniera, który tą piłkę po prostu traci. Ajajaj, co mogę więcej, moi drodzy, zrobić? Ale dobra, nie ma co rozpamiętywać starych sytuacji. Teraz Rafael Varane, profesor! Już chwila zawahania, ale na szczęście tą piłkę wybija w odpowiedni sposób. Ostatnie 10 minut, presja oczywiście rośnie, ale lecimy. Znowu Rafael Varane, ależ on mi tutaj ratuje tyłek w tym spotkaniu. Trzeba to sobie powiedzieć, że jest obrońcą nienagannym, jest świetny po prostu. I na początku na niego narzekałem, nie wiem dlaczego, ale wydawało mi się, że po prostu przegrywa wszystkie pojedynki, że jest słaby i że generalnie kiepsko nim się rusza. Ale teraz widzę, jakim on jest, jakie to jest bestia. Świetnie, po raz kolejny Rafael Varane. Utrzymujemy się przy piłce Cristiano Ronaldo, Cristiano Ronaldo. I teraz będzie jeszcze szansa dla Szewskiego. Jeszcze Szewski, jeszcze tutaj będzie odgrywał tą piłkę i co? I co? I jest bramka na 3-3. Jakim cudem to się jeszcze stało, moi drodzy? Nie wierzę w to, co tutaj się, moi drodzy, dzieje. To jest po prostu jakaś masakra. To jest masakra. Przebitki, odbitki, to jest wszystko tak irytujące, moi drodzy. No oczywiście gratulacje dla ciebie, bo to nie jest kompletnie twoja wina, że zdobywasz bramkę na 3-3, ale dla mnie to jest abstrakcja, więc no niestety nie udaje się wygrywać, więc pierwsze spotkanie kończy się wynikiem 0-0, gdzie naprawdę miałem sytuację, żeby spokojnie strzelić bramkę. W drugim meczu mamy również wyrównane widowisko, ale wydaje mi się, że również tutaj no gdybać, no myślę, że gdybać nie ma sensu, więc może po prostu przyznam, jest remis 3-3, więc na końcu wynik Albi versus Patryk, a.k.a. Szewski, kończy się wynikiem 3-3 w dwóch meczu, więc pozdro jeszcze raz serdeczne dla ciebie. No i co mogę powiedzieć na temat twojej gry? Na pewno tak jak spodziewałem się na początku meczu, trochę tych skrzydeł zabrakło. Co prawda padła jedna bramka po dośrodkowaniu, bo tam Ben Yedder jest w miarę szybki, ale generalnie na pewno tych skrzydeł zbytnio nie używałeś. I ja to naprawdę cenię, ponieważ uważam, że skrzydło to mimo wszystko jest droga na skróty i o ile ja też czasami mi się zdarza, gdy jest jakaś dogodna sytuacja, to generalnie staram się grać środkiem albo po prostu jakąś fajną klepką, bo to moim zdaniem jest większy fan z gry niż po prostu dośrodkowywać i grać na wysokiego napastnika. W defensywie też na pewno nie było łatwo, kilka razy udało mi się przejść, ale też no muszę generalnie powiedzieć, że naprawdę te sytuacje, jakie miałem, wielka szkoda. No taka jest, moi drodzy, piłka, taka jest sytuacja. Myślę, że kilka razy, często były takie mecze, gdzie naprawdę drużyna przeważała, strzelała, uderzała na bramkę, trafiał w poprzeczkę i słupek, a na końcu niestety nic z tego nie wynikło. Jeszcze raz wielkie dzięki za spotkanie, Patryk, pozdro oczywiście, wielkie GG dla ciebie. No co, widzimy się w kolejnych odcinkach. Wy chętni, jeśli jesteście chętni, to oczywiście piszcie DM-y na Instagramie, a my widzimy się w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się, no i cześć!